Wiedziałem, że jest zdesperowany, ale żeby aż tak. Na światłość. To okropne. Widzisz jakieś ślady? Nie chciałem wierzyć, ale widziałem takie blizny już wcześniej. Na typach spod ciemnej gwiazdy, którzy czasem odwiedzali Koritana. Wygląda na to, że tym razem naprawdę w coś się wplątał. Tym razem posunął się za daleko. Jakże się oddalił od światłości.
Zamknięte.
Nie ma we mnie furii. Nie ma we mnie furii. Nie ma we mnie furii.
To musi być to. Chodźmy. Jestem gotowy.
Nie mogę już przymykać oczu na to, co robi mój brat. Światłości, daj mi siłę, bym wymierzył sprawiedliwość temu, który jest krwią z mojej krwi.
Nie mam dość furii.
Nie mam dość furii.
Peritan! Peritan! Szlak! Gdzie jesteś?
Laktan.
Coś ty narobił. Jak mogłeś upaść tak nisko? Margrowia żąda sprawiedliwości, bracie. Ja jej żądam.
Powiedzieli, że to będzie czysta robota. Miałem zwinąć kilka sakiewek i tyle. Nikomu nie miała stać się krzywda. Nikogo nie zabiłem. Uciekłem, a oni mnie za to ukarali. Musisz mi uwierzyć.
Ech. Nigdy nie przekonasz pozostałych. Nie możemy wrócić do Margrowii. Możesz iść?
Laktan.
To stare tunele przemytników, tak? Pójdziemy nimi na południe. Gdzieś, gdzie nikt nas nie zna. Zaczniemy od nowa. Dziękuję za pomoc. To idiota, ale łączą nas więzy krwi. Nie mogę tak... Obiecaj, że nikomu nie powiesz, dokąd się udaliśmy, dobrze?
Mam mało furii.
A, w rzeczy samej. Zapach niesie się aż tutaj. Szkoda, że nie mogłem patrzeć na taniec płomieni. Światłość działa przez ciebie, wędrowcze.
Pomożesz mi, nieznajomy? Głupi, że mi zaufałem!
Nie ma we mnie furii.
Nie ma we mnie furii. Nie jestem jeszcze gotów.
Ciemność próbuje przenikać światło. Tępe miecze trzeba naostrzyć, a pancerz wypolerować.
Rycerze mówią, że chętnie nauczą nas paru rzeczy, a to może się kiedyś przydać.
Ten przeklęty chłód mrozi mnie do kości. Nie mogę się doczekać, kiedy się stąd wyniosę.
Zapewniam stałą dostawę, że tak powiem, okazów dla pobliskich duchownych. Jednak ich pragnienie wiedzy stało się bardzo niebezpieczne do zaspokojenia. Potrzebuję nienaruszonych serc guli z okolicznych terenów. Pobliskie żarłoczne truposze są bardzo szczególne. Potrafią reanimować się przy pomocy zaledwie kilku kropel krwi. Sama spróbowałabym je zebrać, ale bardziej przywykłam do obcowania z martwymi nieboszczykami. Bardzo doceniam dyskrecję i sowicie ci ją wynagrodzę.
Czego ci trzeba?
Przysyła mnie Pradia. Szukam Vigo.
Tak jak ta nieznośna dziewucha. Od tygodnia zadręczała nas opowieściami o jakiejś demonicy. Vigo postanowił to sprawdzić. Powinien być w obozie górniczym, na północ stąd. W ubiegłym tygodniu zaginęła tam cała grupa rycerzy razem z matką dziewczyny i jeszcze jedną kobietą. Lepiej na siebie uważaj.
Ach, nie widzisz, że zarobiony jestem? Owszem, rycerze nie cieszą się tu popularnością, ale swoją rolę spełniają, a miasto tego bardzo potrzebuje.
Mój mąż Fiodor wyszedł z domu w środku nocy. Słyszałam, jak z kimś rozmawiał, z inną kobietą. Wyszłam do nich, ale uciekli w stronę dziwnego światła w lesie. Nie było ich całą noc. Myślę, że czas najwyższy, żeby za nim iść, ale niebezpiecznie tam jest. Pójdziesz ze mną?
Zostaw mnie w spokoju. Skończyłem służbę. Próbuję się trochę zabawić. Dla odmiany.
Odpowiedź zmienia się w zależności od tego, kogo zapytasz. Jedni mówią o demonach, inni o wilkołakach. Nie, żeby to miało znaczenie, bo efekt jest jaki jest. Zamknięte kopalnie i ludzie bez pracy. Głównie dzięki katedrze, choć ludzie nie chcą tego przyznać. Są zbyt dumni. Nie chcą ich tutaj, ale wiedzą, że nie przetrwają, jeśli rycerze odejdą. <laughs> Chyba nawet lepiej niż powinnam. Ciężkie czasy mają to do siebie, że ludzie szukają chwili zapomnienia. Chcą się napić, pograć w kości. Lepsze to niż wciąż robić pod siebie ze strachu, nie?
Słuchaj, nie prosiłem o ten przydział, ale skoro już tu jestem, mogę równie dobrze trochę zarobić. Bez obaw, odprowadzę dziesięcinę.
<laughs> Czekać na swoją kolej, moczy mordy! Starczy dla każdego!